Oh, już nagraliśmy trzy filmy dzisiaj, więc może sobie pójdziemy w końcu na chatę.
No, ja jestem zmęczony, stary.
Aha.
Co? Jesteście zmęczeni? Ja w ogóle nie jestem.
No, mordo, tak ciężka praca dzisiaj, wydostawaliśmy się z dziesięciopiętrowego boksa niezniszczalnego.
Ty nie?
Jak ty chcesz?
E, ja mógłbym jeszcze trzy takie odcinki nagrać, ale przede wszystkim nie musiałbym nawet zasnąć, więc ja wracam do domu i gram sobie na kompie jeszcze do czwartej.
A byłbyś w stanie nagrać jeszcze jeden odcinek?
No, na luzie, stary bym, no.
Wiecie co, widzowie?
To jest mega proste.
To skoro Zipek jest taki pewny siebie, to może dzisiaj nagrajmy filmik, kto najdłużej nie zaśnie, ten wygrywa.
Powiem ci, ja
Zobaczymy, czy faktycznie jest takim kozakiem, bo myślę, że ach, nawet jak jestem zmęczony, to mógłbym nie spać całą noc. Ej, nagraliśmy już trochę filmów z hajsem dzisiaj, ale proponuję wam, kto najdłużej nie będzie spał, ten wygrywa tysiaka.
Uuu, zakładzik.
Tysiaka? Ja nie śpię do końca życia za tysiaka, stary.
Dobra, zrobimy to. Deal?
Deal.
O!
Deal. Myślę, że chłopaki podejdą do tego challenge'u po prostu na kompletnym luzie, a ja w tym momencie mam genialną strategię. Ale jeżeli chcecie usłyszeć, to zacznijmy ten film od łapki w górę oraz subskrypcji, ponieważ bardzo chcemy dobić miliona subów, więc zostawcie teraz tą subskrypcję i lecimy z tym jeszcze do końca tego roku. I słuchajcie, moja strategia wygląda tak, że na samym początku zagotujemy sobie wodę, oczywiście na kawkę. Okej? Kawka jest gdzieś tutaj, bardzo dobrze. Woda już zagotowana, ale sama kawa nie da nam energii, dlatego też mam bardzo dużo batonów energetycznych. Zacznijmy od zjedzenia jednego z nich już teraz. Muszę to wygrać, bo przyda mi się ten tysiak. Najważniejsze to jest się mieć czym zająć, więc zabieram laptopa, ale jest jeszcze jeden bardzo ważny lifehack. Trzeba zmienić klapki na buty i najlepiej to nawet się ubrać, tak jakbym miał wychodzić po prostu z hali, żebym nie czuł się zbyt komfortowo i żebym cały czas sobie myślał, że dobra, muszę iść, a nie spać. Więc teraz zabieramy sobie to wszystko. Kurde, żebym tylko nie zalał tego laptopa kawą. Idziemy pracować.
O, no tak, mój sposób jest bardzo prosty. Sport to zdrowie i sport też pozwala nie zasnąć. Po prostu trzeba się troszkę porozciągać. O, o, coś mi strzeliło. Jak się trochę porozciągamy, to możemy zacząć uprawiać prawdziwy sport, czyli skakanie na trampolinie, a to jest mega zarąbista zabawa. O! I teraz wystarczy, że będę skakał przez kolejne dziesięć godzin i wtedy na pewno z chłopakami wygram i nie zasnę.
Dobra, ja mam taki pomysł, że sprawię, że chłopaki zasną przede mną, bo ja raczej będę śpiący i muszę po prostu sprawić tak, żeby wcześniej zasnęli. I mam nawet pomysł na Zipka, co zrobić, żeby zasnął przede mną. Dam mu mega nudne zadanie. Ej, Zipek!
Co?
Masz super sposób na to, żeby nie spać, stary. Ćwiczenia fizyczne zawsze pobudzają.
To prawda, ale jestem zmęczony.
Więc dawaj, chodź pogramy w piłkę. Chodź pogramy w piłkę. Dawaj, chodź.
Dobra, już tylko czekaj.
No dawaj, chodź, bo zaśniesz zaraz. Chodź, dawaj, chodź.
O, o.
Dawaj, stawaj na bramce, stawaj na bramce.
Już, już tak, to prawda. Jak pogramy w piłkę, na pewno nie zasnę.
Szybko, wstawaj. Dobra, Zipek, twoje zadanie to bronić bramki. Patrz.
No dawaj, jestem gotowy.
Ale popatrz, patrz.
Jestem gotowy. No, dawaj.
Patrz, jak ja żongluję.
Dawaj! Strzelaj no! Przecież ja tu zaraz zasnę! Nic nie robisz! Przez cały czas siedzę tylko na tej bramce. O nie, zacząłem ziewać. Stary, nie powinniśmy grać.
Dobra, rozgrzej się!
Nie gramy w piłkę! No i co? Strzelisz w końcu?
No czekaj, no muszę wszystko rozgrzać, patrz, palce muszę rozgrzać, bo jak będę kopał, wiesz, ty spokojnie odpocznij, poczekaj, bo zaraz będę kopał, no.
No to dawaj, ja sobie zrobię tylko króciutką drzemkę. Ej, nie zrobię drzemki, kończymy grę.
Co? Dlaczego?
No bo tak.
Jak się nazywała ta playlista? Wszystkie straszne filmy Tritsusa. To jest tak straszne, że przy tym na pewno nie zasnę. To! Ten straszny clown, kurde, mógłby w końcu nas przestać gonić. Ja nie mogę.
Dobra, moim pomysłem na Ernesta jest to, że mu dam ciepłą pizzę, bo zawsze po ciepłym jedzeniu chce się spać. O! Chyba już gotowa. Mmm, nikt się nie oprze takiej pysznej pizzuni. Ej, widzowie, muszę się pilnować, bo już od samego zapachu chce mi się spać.
Halo mamo, te filmy są takie straszne, już nie mogę przyjąć po mnie.
Ej, Ernest, co robisz?
Eee, nic.
Co? Co ty tak jesteś przestraszony?
<laughs> Nie, nieważne.
Słuchaj, mam dla ciebie niespodziankę. Proszę bardzo, pizzunia. Niestety sam nie dam rady całej zjeść. Proszę, cieplutka, pyszna.
Co?
Musisz to zjeść.
Chwila. Ja wiem, co ty kombinujesz.
Ja? Co?
No, zawsze po ciepłym jedzeniu bardzo chce mi się spać. Nie wkręcisz mnie.
Nie, stary, po prostu wiem, że jesteś głodny. Zobacz, cały się trzęsłeś z głodu przed chwilą. Widziałem tak...
To nie z głodu, zjadłem bardzo dużo batonów. To po pierwsze, a po drugie, zgoda. Ale zjemy tę pizzę na moich zasadach.
Co? Na twoich zasadach?
Daj mi momencik.
Jejku, jak on mógł to oglądać tak długo? Przecież to jest takie straszne.
Mordo, pizzę jemy po równej połowie całości.
O, no. Jak to? Co ty z nią zrobiłeś? Przecież ona była taka pyszna, a teraz czy ty?
Patrz, ile ma na sobie sosu i papryczek.
Czy ty dałeś ten najostrzejszy sos z lodówki?
Mhm.
Ernest, czy ty oszalałeś?
Oh, dawaj, jedz to, stary, jedz tego jak najwięcej i jak najszybciej.
O kurde, nie!
Mhm. I to na pewno mnie pobudzi.
Ej, nie, nie dam rady, już ostatni gryz. Ale jak ty możesz to jeść? Mm, oh. O, o mleka i wody!
To było tak dobre i takie ostre, ludzie. Teraz nie zasnę całą noc!
O, nie daję już rady. Ten sport zamiast działać przeciw snu, działa na sen. Jestem tak zmęczony, że muszę spróbować czegoś innego. A przybiegłem tutaj, bo są moje słuchaweczki, do których mam mega dobry pomysł. Włączamy jakiegoś mocnego rocka, czy jakiś, nie wiem, melanżowy utwór po prostu. Spotify jest. O, i o to chodzi! Teraz nie ma szans, żeby zasnął. Tylko... Zaraz, chwila. Czemu ja mam taki strój?
Muszę się przebrać i zaraz wracam.
Mówią, że plan idealny nie istnieje, ale zobaczcie na to, to super mocny klej, którym przykleimy Zipkowi słuchawki do głowy, a potem wystarczy, że ja się zaloguję ze swojego telefonu na jego konto na Spotify'u i będę puszczał wtedy jakieś kołysanki. To na pewno go zmuli i zaśnie. Dobra, zobaczcie. Tylko musimy zrobić to bardzo subtelnie, żeby się nie pokapował, że coś jest nie tak z jego słuchawkami, żeby nie zauważył. Okej, okej. Teraz tylko je zostawiamy. Jak to założy? Od razu się przyklei.
No, już jestem. To co? Zakładamy słuchaweczki, puszczamy Spotify'a i lecimy z tym koksem. Mm. Hard rock! La, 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 a, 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 a. Uwielbiam tą kapelę.
Okej, to teraz zobaczmy, jak mu się podoba. Co?
Ej, co jest? Zmieniła mi się piosenka. Co to za jakaś kołysanka? Muszę zmienić piosenkę. Eee, co jest? Co? Brak dostępu? Jak to brak dostępu? Nie, ja tego słuchać nie będę, bo ja zaraz tu zasnę. Co? Ernest! Nie mogę zdjąć słuchawek, pomóż mi! Proszę! Zobacz, nie mogę zdjąć słuchawek!
Co się stało?
Przykleiły się! Nie wiem właśnie, weź zobacz, co jest grane.
O kurde. O, nie da się tego ruszyć.
No i jeszcze dodatkowo straciłem dostęp do Spotify'a, nie wiem czemu. I w ogóle lecą przez cały czas jakieś kołysanki, nie mogę tego przełączyć.
Zipek, nie wiem, jak ci pomóc. Musisz zapytać się Grześka albo coś.
Tak, myślisz?
No.
Ale ja się robię już taki senny, że zaraz chyba przegram, bo chciałem z wami wygrać chociaż raz.
On nie ma szans.
Dobra, mój sposób na pewno będzie niezawodny. Wlałem trochę wody i dodam dużo lodu, a potem co? Głowa do zimnej wody i nigdy nie zasnę. Już jest dużo lodu. Ale to jest zimne!
O, jeszcze!
O, teraz już nie zasnę na pewno. Wygram tysiaka.
O Boże, nie dam już rady, już czuję, że jestem na skraju. Za chwilę zasnę i przegram challenge, więc muszę coś wymyślić. Hmm, może jakby... Czekajcie, mam jeden sposób. Często chodzę w okularach, a skoro mam okulary, to mógłbym nakleić coś na nie, na przykład oczy i będzie się zdawało, że mam wiecznie otwarte, a sam sobie pójdę cichutko spać. Dobra, znajdźmy tylko... O, takie oczy będą idealne, więc drukujemy. O kurde, ale zarąbiście to wygląda. Jeszcze tylko wyciąć trzeba je. No i mamy gotowe, zobaczcie tylko na to. Idealnie wyglądają, teraz przyklejamy je i lecimy spać. I voila! Jedno oko gotowe. Zobaczcie. Mam zamknięte czy otwarte? <laughs> No i dobra. Teraz możemy iść sobie na spokojnie.
Zipek! Zipek!
Zipek.
Zip... Co jest?
O kurde, co się z nim stało?
Jak się przestraszyłem!
Zipek!
Ej, jak on wygląda?
Czekajcie. Czy on nie zasnął?
On śpi.
Co jest grane?
Aaaa!
Zipek, przegrałeś!
Ja!
Czemu?
Stary, no oszukujesz, no!
Bo spałeś!
Ja spałem?
No.
Jak to miałem otwarte oczy cały <laughs> czas.
Tak, ehe, to są przyklejone przecież.
No dobra, macie mnie.
Ale...
Kurde, no już nie wytrzymałem.
Przegrywasz, przegrywasz, odpadasz.
Ile można siedzieć i nie spać?
No nie wiem, stary, ja już długo nie śpię. Jakieś dziesięć godzin.
Dobra, to skoro tak, ja tu zostaję. Wyjazd, bo wy macie dalej challenge, a ja mogę spokojnie sobie iść spać.
Dobra, o.
Nara, Ernest, czyli zostaliśmy tylko we dwóch.
Finał!
Finałowa runda.
Zobaczymy w sumie, komu się uda wygrać, ale mordo, ja nie jestem aż tak zmęczony.
Ja jestem, ale mam na to pewien sposób. To ja idę ogarnąć sobie o, mój sposobik.
Co? On ma jakiś sposób na niezasypianie? Ej, kurde, też muszę coś wykombinować, bo inaczej przegram, ale chyba wiem co.
A, tutaj się schowała, proszę bardzo. Jest kawałek taśmy. O, przyklejamy sobie oczy, powieki na taśmę i teraz już nie mogę zamknąć. O kurde, nie mogę mrugać jednym okiem. A jak mi wyschną oczy?
Grzesiek przykleił sobie powieki taśmą. Też muszę sobie coś wykombinować. Ej, to jest w sumie dobre, patrzcie, tutaj mam zapałki i wystarczy wziąć je i sobie wsadzić je tak, żebym nie mógł zamykać oczu. Trzeba je trochę ach, skrócić, tak żeby były ostre i żebym nawet mnie nie kusiło, żeby mrugać. Okej, ludzie, uwaga, chyba działa. Zarąbiście! Dobra, to jednak nie działa, ale i tak zwyciężę.
O, dobra, to jest dobry sposób, ale i tak mi się mega chce spać, więc po prostu muszę z niego zrezygnować i przechytrzyć Ernesta. Muszę przygotować mu pokój tak, żeby się położył i smacznie zasnął. Pościelę mu ładnie łóżeczko, żeby od razu położył się. Mięciutki kocyk na pewno się mu nie oprze. Posprzątam śmieci, bo przy, za chwileczkę przyniosę cieplutkie kakałko i przy posprzątanym stoliku na pewno będzie chciał je wypić. Dobra. Na pewno pianki będą fajną zachętą dla niego, ale oprócz pianek włączę mu też bajkę na laptopie. Tak, to ulubiona bajka Ernesta. Ach, dobra. I na koniec cieplutka herbatka. Przy niej na pewno się ogrzeje i zaśnie. A, bym zapomniał, przecież jest zbyt widno w tym pokoju, żeby zasnąć. Muszę pogasić światła.
Wiecie co? Ja chyba sobie wychilluję trochę w domku. Na pewno nie chcę tutaj zasnąć, ale oh, trochę się położę. Nie, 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 nie będę zasypiał. Ale chwila, co się właściwie dzieje? Zobaczcie, tutaj jest taki kocyk, mięciutki, odpalona moja ulubiona bajka, pianki, herbata. Ej, kto to zrobił? Może Zipek już po prostu stwierdził, że daje za wygraną, sobie to przygotował, ale zasnął w jakimś kącie. <laughs> Co za frajer, nie wiedział, że ja teraz z tego sobie um, skorzystam, to odpalamy łyczek herbatki. Mmm, idealnie. O, ciekawe, czy Grzesiek już ze mną przegrał.
Czy ja słyszałem, że tu ktoś chrapie?
O, o, co?
Zasnąłeś! Jest! Wygrałem challenge! Kasa moja! Tak jest! No niestety, Ernest, przegrałeś! Zipek przegrał, więc ja wygrywam!
O nie. O nie, dobra, ale wiesz co? Ja zajmuję to łóżko, więc wypadł z tego pokoju, hajs wypłacę ci jutro, albo idź do Zipka, to ci da.